Na zegarze jest piętnaście minut po godzinie ósmej. Tomasz Nieśpiał przed mikrofonem, a gościem Radio Lublin jest doktor Łukasz Lewkowicz, politolog z Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie i Instytutu Europy Środkowej w Lublinie. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Za niespełna dwie godziny rozpocznie się wideokonferencja Współpraca Regionów Inicjatywy Trójmorza. Konferencja, którą organizuje Urząd Marszałkowski w Lublinie i to jest okazja do tego, żeby się zastanowić nad rolą tej formuły współpracy międzynarodowej, współpracy i inicjatywy, w której Polska odgrywa jedną z głównych ról. I na początek zapytam, czym jest Trójmorze i może co nas bardziej interesuje, jaka jest pozycja Polski rzeczywiście w tym formacie.
To jest istniejąca od około pięciu lat międzynarodowa inicjatywa gospodarczo-polityczna, która skupia dwanaście państw Unii Europejskiej w Europie Środkowej i Wschodniej. Między innymi w skład tej inicjatywy wchodzi Austria, Bułgaria, Chorwacja, Czechy, Estonia, Litwa, Łotwa, Polska, Rumunia, Słowacja, Słowenia i Węgry. Jest to inicjatywa prezydencka, taki rodzaj dyplomacji wielostronnej na szczeblu prezydenckim. Dotąd odbyło się pięć szczytów. Ostatni był w październiku w Tallinie w Estonii. Jeżeli chodzi o pozycję Polski w tym formacie, no to
No właśnie, czy, czy, czy no nie jest tak, że na przykład przesadziłem z tą oceną taką, że, że, że Polska rzeczywiście odgrywa jedną z głównych ról. Czy tak rzeczywiście jest, czy może raczej są to nasze polskie pobożne życzenia?
znaczy Polska jest inicjatorem powstania inicjatywy Trójmorza, ponieważ nasz prezydent Andrzej Duda zainicjował w dwa tysiące piętnastym roku powstanie tej inicjatywy. Później wspólnie z panią prezydent Chorwacji zorganizowany został pierwszy szczyt założycielski w Dubrowniku w Chorwacji, więc Polska jakby zainicjowała to i możemy powiedzieć, że jest głównym promotorem tej współpracy trójmorskiej od tego czasu. Pamiętajmy też, że Polska jest największym krajem wchodzącym w skład tej inicjatywy, więc myślę, że z pełną odpowiedzialnością możemy powiedzieć, że jesteśmy liderem, jesteśmy inicjatorem i promotorem tej współpracy.
Mówi pan o, o, o tym poziomie dyplomatycznym, na ile, na ile ten, ta inicjatywa może czy, czy ma realne, konkretne możliwości działania, na ile jest to właśnie tylko kończy się na tym poziomie dyplomatycznym.
To znaczy od jakiegoś czasu możemy zauważyć, że ta inicjatywa przechodzi od takiej, powiedzmy, fazy koncepcyjnej do fazy implementacji. No mamy między innymi fundusz inicjatywy Trójmorza, który ma finansować przyszłe projekty dotyczące rozwoju infrastruktury w regionie.
No i to już, i to już jest kon- konkret.
I to już jest konkret, i to już jest konkret, bo ten fundusz już istnieje, on faktycznie istnieje, został powołany w maju dwa tysiące dziewiętnastego roku z inicjatywy właśnie Polskiego Banku, Banku Gospodarstwa Krajowego, we współpracy z rumuńskim bankiem Exim Bankiem. Mamy już kilka dodatkowych państw, które się dołączyły do tego funduszu. On już funkcjonuje.
Bo to nie jest tak, że, że wszystkie państwa inicjatywy Trójmorza dołączyły do tego funduszu, prawda?
Nie wszystkie, tak, nie wszystkie. Kilka państw jeszcze nie dołączyło. No ale to też jest ta, to, ten fundusz jakby się rozwija cały czas, można powiedzieć. Teraz się zapowiada, że powiedzmy on powinien mieć około miliarda środków, jeśli chodzi o, o te wolne środki dotyczące realizacji projektów. Natomiast oczywiście docelowo ma być to dużo, dużo więcej.
No właśnie, co najmniej kilka miliardów, przynajmniej według tych zapowiedzi, które e, słyszymy, choćby właśnie z ust przedstawicieli B G K e, i, i tych instytucji, które ten fundusz tworzą, że to może być w najbliższym czasie trzy do pięciu nawet miliardów euro. Na co te pieniądze zostaną, czy mogą zostać przeznaczone?
No generalnie celem grupy są takie trzy płaszczyzny. To jest energetyka, to jest właśnie te połączenia transportowe szeroko rozumiane i współpraca taka informatyczno-telekomunikacyjna czy współpraca cyfrowa. Więc te projekty będą przede wszystkim skierowane na te trzy płaszczyzny. No już praktyka pokazuje ostatniego czasu, że dominować będą oczywiście duże projekty transportowe, bo takich zostało najwięcej zgłoszonych, jeśli chodzi o inicjatywę Trójmorza, ale również energetyczne. Trochę słabiej jest rozwinięta ta płaszczyzna cyfrowa, ale być może w najbliższym czasie w związku z walką z kowidem, z pewnymi zmianami, pewnie się ta sytuacja zmieni. Więc mamy te trzy jakby płaszczyzny z dominacją tej, tych kwestii infrastrukturalnych i energetycznych, a pamiętajmy, że to są bardzo kosztowne, bardzo duże, strategiczne projekty.
No właśnie, bo o, o, o tych projektach jeszcze dwa słowa, bo myślę, że jeśli mówimy o dużych projektach infrastrukturalnych, transportowych, to także z punktu widzenia naszego regionu gdzieś tam tli się ten międzynarodowy projekt Via Carpatia. To jest ta, to jest ta inwestycja, no już, już na pewno nie idea fix, bo to jest ta inwestycja, która przybiera konkretne działania i ona w sposób taki wprost wpisuje się w ideę inicjatywy Trójmorza, no i, i, i tutaj już coś się dzieje.
Dokładnie tak. Oczywiście Via Carpatia to jest inicjatywa wcześniejsza, bo ona powstała, powstała inicjatywa Trójmorza, ale w ramach inicjatywy Trójmorza zgłoszone zostały projekty dotyczące budowy poszczególnych części Via Carpatii.
Oczywiście.
Pamiętajmy, że to jest taki strategiczny projekt infrastrukturalny, który ma łączyć państwa bałtyckie poprzez Europę Środkową z Bałkanami. I tak jak pan redaktor powiedział, faktycznie my już jesteśmy w trakcie realizacji tego projektu, chociażby na tym odcinku polskim, patrząc chociażby na województwo lubelskie, na województwo podkarpackie, tam się już poszczególne części tej przyszłej Via Carpatii budują. Więc ten projekt jest już jakby realizowany w części państw, tam gdzie są te krótsze odcinki Via Carpatii, on już jest właściwie skończony. Trzeba czasami podciągnąć fragment drogi do granicy, tak żeby to był ten transgraniczny wymiar. Tak więc docelowo prawdopodobnie około dwa tysiące dwudziestego piątego roku ten projekt zostanie zakończony i to będzie jeden z takich pierwszych dużych projektów w ramach inicjatywy Trójmorza. Więc bardziej.
Przy, przy okazji rozwoju tej inicjatywy w Lublinie także pojawił się pomysł stworzenia swego rodzaju sieci gospodarczej regionów Trójmorza. To też taka inicjatywa, można powiedzieć, przy okazji rzeczywiście. Ale moje pytanie teraz brzmi tak, czy, czy, czy właśnie Lubelszczyzna, czy nasz region ma szansę stać się ważnym regionem w ramach tej współpracy, zdaniem pana doktora?
Myślę, że tak. No mamy dobre położenie geograficzne, geopolityczne. Jesteśmy w Europie Środkowej, jednocześnie jesteśmy blisko Europy Wschodniej. No Lublin też już gościł różnego rodzaju inicjatywy takie regionalne. Kilka miesięcy, no ponad rok temu została podpisana, został podpisany Trójkąt Lubelski, czyli ta współpraca militarna Polski, Litwy i Ukrainy. We wrześniu tego roku mieliśmy nieformalny szczyt Grupy Wyszehradzkiej w Lublinie. No jest to miasto też o dużym potencjale akademickim, naukowym, eksperckim. Funkcjonuje Instytut Europy Środkowej, więc wydaje mi się, że, że to jest bardzo ciekawy pomysł, żeby właśnie w Lublinie robić pewne, pewne ciekawe inicjatywy dotyczące Trójmorza. Szczególnie, że tutaj organizatorzy dzisiejszej konferencji, ale także tego szczytu gospodarczego w marcu przyszłego roku deklarują powstanie specjalnej sieci gospodarczej w formie Europejskiego Ugrupowania Współpracy Terytorialnej. To jest taka specyficzna forma prawna w Unii Europejskiej dotycząca właśnie współpracy transgranicznej, współpracy międzyregionalnej. Jeśli by się to udało stworzyć, zorganizować, to byłby ciekawy podmiot, taki gospodarczy, samorządowy, który mógłby na przykład pozyskiwać jakieś dodatkowe środki unijne.
Doktor Łukasz Lewkowicz, politolog z Wydziału Politologii i Dziennikarstwa U M C S i Instytutu Europy Środkowej w Lublinie, jest nadal gościem Radia Lublin. Do naszej rozmowy, do ciągu dalszego naszej rozmowy zapraszam na radio kropka lublin kropka p l i radiowego Facebooka. A tymczasem słuchaczom radia bardzo dziękujemy. Doktor Łukasz Lewkowicz, politolog z Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie i Instytutu Europy Środkowej w Lublinie jest nadal z nami. Rozmawiamy o inicjatywie Trójmorza, tym formacie współpracy międzynarodowej, w której, jak powiedzieliśmy, Polska odgrywa ważną, inicjującą rolę. Ważnym elementem wzmacniania tego projektu, panie doktorze, jest zaangażowanie amerykańskie. To jest z jednej strony, kiedy prześledzimy wcześniejsze wypowiedzi i działania urzędującego jeszcze prezydenta Stanów Zjednoczonych Donalda Trumpa, który wielokrotnie wypowiadał się przyjaźnie na temat Trójmorza, a ostatnio, zdaje się, osiemnastego listopada amerykańska Izba Reprezentantów przyjęła rezolucję wspierającą inicjatywę Trójmorza. Skąd ta amerykańska przychylność dla Trójmorza?
Ja tu się zgodzę, że właśnie Trójmorze od początku swojego istnienia cieszy się wsparciem Stanów Zjednoczonych. Wynika to z tego, że cele postrzegane są jako zbieżne z interesami amerykańskimi, zwłaszcza w sferze energetyki. Ponadto Stany Zjednoczone dostrzegają szansę na znalezienie nowych rynków zbytu dla własnego gazu, co jednocześnie wpływa na proces dywersyfikacji dostaw energii w Europie Środkowo-Wschodniej, czyli widzimy tutaj obopólną korzyść. Także państwa regionu, w tym Polska, postrzegane są jako potencjalni nabywcy amerykańskiego gazu skroplonego, który stanowi alternatywę dla rosyjskiego gazu. No pamiętajmy też, że politycznie Amerykanie angażują się w Trójmorze. Między innymi w dwa tysiące siedemnastym roku na szczycie Trójmorza w Warszawie uczestniczył sam prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump. W późniejszych szczytach uczestniczyli już przedstawiciele administracji, ale ważni przedstawiciele, między innymi sekretarze energii, czy, czy ktoś, ktoś zajmujący się energetyką w administracji trumpowskiej. Tak więc niewątpliwie te zainteresowanie od początku jest, aczkolwiek zobaczymy, wiemy jakie były wyniki wyborów ostatnich w Stanach Zjednoczonych w styczniu.
No właśnie pytanie, czy ta narracja, chociaż zdaje się, jak patrząc na y, zachowanie y, y, właśnie przedstawicieli Izby, Izby Reprezentantów, zdaje się, inicjatorem y, przyjętej rezolucji byli demokraci właśnie.
I w tej rezolucji można przeczytać o narzuconych przez były Związek Radziecki Europie Środkowej i Wschodniej rządach komunistycznych, które pozostawiły region ze znacznym deficytem infrastruktury, zwłaszcza w zakresie szlaków transportowych i linii energetycznych na osi północ-południe. Czyli to oznacza, że, że Trójmorze przez Amerykanów także jest traktowane jako swego rodzaju gospodarczy odpowiednik NATO?
No to jest ciekawe porównanie. No niewątpliwie Amerykanie będą kontynuowali pewne projekty, które już się rozpoczęły. No pamiętajmy, że chociażby Polska ma umowy z amerykańskimi firmami na dostarczanie L N G do Polski i to jest cały czas zwiększane. Pamiętajmy także, że na ostatnim szczycie w Tallinie została podpisana umowa dotycząca współpracy nad polskim programem jądrowym. Tak więc to też jest dosyć istotny i strategiczny projekt, gdzie Amerykanie chcą się zaangażować. Więc nie wydaje mi się, żeby oni się mimo zmiany władzy że wycofali się z pewnych projektów, które są obecnie realizowane, ale oczywiście zobaczymy, jakie będą pierwsze decyzje chociażby sekretarza stanu na początku przyszłego roku. No, niewątpliwie Trójmorze jest ważną inicjatywą gospodarczą, ale ono się też wpisuje w taką, powiedzmy, szeroko rozumiany subregionalizm, w który zaangażowana jest Polska, bo pamiętajmy, że to nie jest to jedyna inicjatywa, w której uczestniczymy. Mamy Grupę Wyszehradzką, która będzie w przyszłym roku świętowała trzydziestolecie. Mamy Bukaresztańską Dziewiątkę, gdzie, gdzie też jest ten aspekt militarny najważniejszy. No mamy chociażby Trójkąt Lubelski, więc mamy dużo tych inicjatyw. Niewątpliwie Trójmorze jest tą największą inicjatywą, prawda? Bo to jest inicjatywa dwunastu państw, to jest istotna część Unii Europejskiej pod względem demograficznym, terytorialnym, czy także gospodarczym.
Jednym z państw, które jest zaangażowane w inicjatywę Trójmorza, jest oczywiście obok Polski Słowacja. I teraz właśnie o Słowacji chciałbym chwilę porozmawiać, bo Słowacja, tak jak i cały kraj, zmaga się z pandemią koronawirusa. No właśnie, ale Słowacy postanowili rozprawić się z wirusem w dość oryginalny sposób. Postawili po prostu na masowe testowanie. Krok był dla wielu ryzykowny, część środowisk mocno go krytykowała, także eksperckich. Bez wątpienia to był odważny krok premiera Matowicza, ale no, patrząc przynajmniej na efekty, także te polityczne, wydaje się, że okazał się sukcesem.
No to jest ciekawa sytuacja, bo to jest właśnie pomysł autorski Igora Matowicza, premiera Słowacji.
Myślę, że warto tutaj dodać premiera, który obejmował stanowisko właśnie wtedy, kiedy pandemia się rozpoczynała. To były wybory, wybory parlamentarne na Słowacji mieliśmy pod koniec lutego i on obejmował Urząd premiera w momencie, kiedy już świat zaczynał się zmagać z, z pandemią i on też no, w bardzo trudnym momencie obejmował to stanowisko.
Dokładnie tak, bo tam jeszcze te, te pierwszy stan wyjątkowy i te pierwsze obostrzenia wprowadzał odchodzący rząd Pellegriniego, dokładnie.
Premier Pellegrini.
I dopiero Igor Matowicz przejmował władzę w marcu od, od swojego poprzednika. Natomiast powiedzmy, że ta pierwsza fala, ona tak w miarę łagodnie dotknęła stronę słowacką. Natomiast powiedzmy od sierpnia czy września zaczęła się druga fala pandemii na Słowacji i ona już była bardziej, miała większe skutki negatywne, znaczy było więcej zakażeń w bardzo krótkim czasie, więcej osób zaczęło umierać. No był problem z, powiedzmy, przepustowością służby zdrowia na Słowacji i wtedy właśnie Igor Matowicz postanowił zrobić taki duży program społeczny, społeczna odpowiedzialność dotyczący masowego testowania społeczeństwa słowackiego w celu właśnie wychwycenia tych miejsc, ognisk zakażeń, odizolowania tych osób, żeby zmniejszyć te zakażenia. Na początku zrobiono taki program testowy w kilku powiatach słowackich, co ciekawe powiatach położonych przy granicy z Polską, na Orawie i, i w powiacie bardejowskim. Następnie zrobiono takie trzy fazy badań na przełomie października i listopada, w których wzięło udział właściwie większość dorosłych Słowaków. Odizolowano osoby zakażone, poszły one właśnie do kwarantanny. No i w, powiedzmy, że w tym ostatnim czasie ta ilość zakażeń na Słowacji zaczęła spadać. Bo ona w pewnym momencie wynosiła tam około trzech tysięcy dziennie, co jak na warunki słowackie to była bardzo duża liczba. Natomiast teraz to się zmniejszyło tam do około tysiąca ośmiuset, dwóch tysięcy, ale jest już wyraźny spadek, spadek liczby zachorowań. No więc widać, że udało się w pewnym sensie zahamować tą pandemię. Natomiast to nie jest zakończona walka i sam premier Matowicz zapowiada, że będzie reagował oczywiście w sytuacji, kiedy ta liczba zakażeń się będzie zwiększać. Powstały nawet różne plany rządowe. Wicepremier Robert Sulik czy minister zdrowia słowacki, oni również stworzyli swoje plany walki z pandemią, no więc widać tam, że ta walka cały czas trwa.
No właśnie, bo już są też zapowiedzi, bo, bo mimo tego sukcesu e, oczywiście e, te dobre wyniki nie są dane raz na zawsze. E, już też są zapowiedzi kolejnych obostrzeń. E, z tych ostatnich informacji i zapowiedzi przedstawicieli słowackiego rządu wiemy, że, że od siódmego grudnia, czyli od poniedziałku, wszyscy przyjeżdżający właśnie do naszego południowego sąsiada będą musieli posiadać negatywny test, wynik testu na koronawirusa. Czy jakich jeszcze obostrzeń należy się spodziewać, jeśli chodzi o działania, o walkę z pandemią Słowaków?
Igor Matowicz zapowiada no, taką elastyczną politykę dotyczącą obostrzeń w zależności od liczby zakażeń, prawda? Czyli zobaczymy. On wspominał o tym, że w, w sytuacji jakiegoś gwałtownego wzrostu zakażeń być może będą ograniczenia w podróżowaniu na Słowacji przed świętami Bożego Narodzenia. No to jest, to może być taki okres, kiedy ta mobilność społeczna wzrośnie i, i może być większa liczba zakażeń. Oczywiście tutaj z tymi nowymi obostrzeniami trzeba postępować bardzo ostrożnie, ponieważ już od kilku tygodni mamy gwałtowne protesty społeczne na Słowacji. Na ulice Bratysławy czy innych większych lub mniejszych miast Słowacji wychodzą przeciwnicy obostrzeń. Wykorzystuje to częściowo opozycja polityczna na Słowacji, ale
I tutaj akurat Słowacy niewiele różnią się od pozostałych krajów, bo w każdym właściwie państwie, jeśli patrzymy na Europę, tego typu inicjatywy się pojawiają, tego typu działania możemy zaobserwować.
dokładnie.
I to jest, jak rozumiem, wpisane pewne koszty podejmowania i odpowiedzialności za podejmowane decyzje.
Dokładnie tak i dlatego ja, ja o tej elastyczności wspominam z tego względu, że już chociażby w listopadzie e, rząd słowacki z jednej strony właśnie zaczął ograniczać tą możliwość wjeżdżania na Słowację, e, czyli z, z części państw, e, gdzie była ta duża liczba zakażeń, na przykład ograniczono możliwość wjazdu. E, jeżeli ktoś chciał przyjechać na Słowację z takiego państwa, no musiał mieć właśnie ten negatywny wynik testu, ewentualnie poddać się kwarantannie. Natomiast z drugiej strony zaczęto otwierać trochę gospodarkę słowacką. To znaczy od szesnastego listopada pozwolono na częściowe otwarcie teatrów, kin, kościołów, siłowni, basenów, wznowiono rozgrywki chociażby pierwszej ligi hokeja czy piłki nożnej, czyli oczywiście w pełnym reżimie z dużymi obostrzeniami, ale zaczęto jakby z jednej strony ograniczać otwarcie granic, z drugiej strony właśnie zaczęto trochę luzować te gospodarcze obostrzenia. Natomiast tak jak mówię, to jest wszystko bardzo elastyczne i trudno powiedzieć, czy, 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 czy w grudniu sytuacja się nie pogorszy i nie trzeba będzie znów wprowadzać jakichś obostrzeń. Pamiętajmy, że na Słowacji od pierwszego października jest drugi stan wyjątkowy.
I oczywiście będziemy, będziemy też wracać do tego, jak sytuacja wygląda także u, u naszych sąsiadów, no bo właściwie wszystkie kraje świata zmagają się i mają dziś ten jedny podstawowy, najważniejszy problem. Tymczasem bardzo dziękuję. Doktor Łukasz Lewkowicz z Wydziału Politologii i Dziennikarstwa U M C S i Zespołu Wyszehradzkiego Instytutu Europy Środkowej w Lublinie był gościem Radia Lublin. Panie doktorze, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.